Kolejny odcinek.
Mama. Ej, poczekaj, zastopuj na chwilę, bo ile można? No widzowie!
Ej, śledzi, ej, mama, śledzimy te dziewczyny?
Tam... Ej,
Tak.
Śledzimy te dziewczyny?
Dobra.
I tak o, śledzi.
Zaraz, potem będzie to na odcinku. Potem to wrzucę na kanał, co nagrałem.
Gdzie są?
Zniknęli?
Rozpłynęli się w powietrzu! Jak takie mleczko!
Tam są chyba. Słyszę ich chyba.
Boli mnie kostka!
Gdzie oni są?
Ale zobacz, jak ciemno. Pierwsza gwiazda!
W sumie? Rozpłynęli się, to dobrze.
Ja wiem, gdzie oni poszli, ale tak obstawiam.
Na górkę. Gdzie?
Ej, tam jest ktoś.
To nie oni. Śledzą nas?
Na ławce? Oni się na ławce.
Dobra.
Nie, nie!
Idziemy. Ja dobrze.
Opowiedzcie, że mnie nie ma.
<laughs>
Dobra, ale no tutaj, chodź tutaj, patrz.
Dobra, widzieli nas. Chcemy śledzić. Widzowie. Ale to rzucimy na kanał.
Chodźcie tu.
Ale mogę twarze nagrywać.
Czemu?
O, coś mogę zadzwonić na policję. Mogę to nagrywać. Jego mogę nagrywać. Oni...
Zakrzyczę i uciekamy.
Dobra.
Okej, tylko odjeźdźmy trochę. Nie, to jest mama w ogóle. Poczekajmy, jak one tylko pójdą.
Oni chyba myślą plan.
To jest jak Pennywise.
Dobra, przestań.
Patrzę się na coś.
<laughs>
Nie ma sensu tam podejść.
Idź tam.
O kurwa! No nie chcę nas gonić.
Idzie. Tak?
Tylko!
Cicho.
No nam zrobić.
Cicho.
Ja lubię w ogóle.
Kompromis z nimi?
Co jest? Nie!
Ja to się chyba.
Co? Co?
Nie poddajemy się. Nie poddajemy się. Nie poddajemy się.
O nie, oni teraz poczekaj. Ej, ja teraz będę mieli przejebane.
Co?
Mamy? Okej, ja się schowam przed krzakiem.
Jak oni nas w ogóle słyszeli?
Jej!
Masz, której masz?
Która godzina?
Do 19.
Ja też mam do 19. Mama mi to.
Nie!
Nie poddajemy się! Nie poddajemy się!
To nie jest mama.
Możecie nas gonić, ile chcecie,
Ale zawsze uciekniemy.
Ale zawsze uciekniemy, Bo jesteśmy grzeczni.
Bo jesteśmy szybsi. Szybsi.
Pierdolę.
Nie! Dajemy sobie
Nie. Nie na drzemu.
Zadzwonię po moją siostrę. Nie chcę być przerąbane.
No dobra,
Nie da się tego. Nie.
Ty nagrywasz.
Nie,
On nagrywa.
Nie nagrywałem.
Nie nagrywamy was, tylko ziemię.
My siebie nagrywamy, jak wy idziecie, to ja nagrywam ziemię.
Pamiętajcie, że jak nas nagrywacie, to my to możemy
Ale my nie, ale zobacz, widzisz to?
On nagrywa.
Zobacz, patrzy, zobacz, patrzy. Tu,
Dobra, okej, kompromis, tak?
No, dobra, pa. A tak nie ma kompromisu, kury.
Oni to usłyszeli, no.
Nie, bo jeszcze pójdą po swoją siostrę. My idziemy na górkę.
Ja nie chcę problemu.
Która jest godzina? Dobra, przestań już nagrywać.
Dobra, koniec odcinku. Muszę to wszystko wrzucić. Pa.